Witajcie serdecznie na naszym nowym kanale. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać troszkę aut na Coparcie, jak je przeglądać, na co zwracać uwagę. Krąży taka opinia i słuszna, że bardzo łatwo naciąć się przy zakupie auta z Copartu. No niestety, jest dużo aut podszykowanych, trzeba wiedzieć, jak je przeglądać. Trzeba po prostu uważać. Pierwsze autko mamy tutaj Mercedesa GLE 350. Auto, jak widzicie, całe, natomiast jest taka zasada, znaczy my mamy taką zasadę, że no generalnie nie ma całych aut na Coparcie. Tutaj widzicie, przód wygląda ok, natomiast jeśli się przyjrzycie z tyłu, to to spasowanie już nie jest takie do końca piękne. Wystarczy sobie wrzucić w przeglądarkę grafiki i widzimy, jak był walnięty tył, jak był walnięty przód. No myślę, że tutaj komentarz dalszy jest zbędny. Pięknie wyglądał. Kolejne autko, również Mercedes GLA 250 z Formatikiem. Również auto całe, przód cały. Tutaj brakuje halogenu, co już nam może zwiastować, że coś tutaj się z przodu działo. W środku wygląda ok. Odpala i jeździ, ma adnotację Run and Drive. Natomiast wrzucamy sobie VIN znowu i znajdujemy tutaj, że jednak coś tutaj się z przodu działo. Nie było jakiejś wielkiej tragedii, no ale jednak jeśli auto jest wystawione jako całe, no to uważamy, że auto było bezwypadkowe, tudzież całe. Kolejne auto, Mercedes GLA, również 250, również z Formatikiem. Tutaj już widać, że są z przodu uszkodzenia widoczne, więc coś tutaj się działo. Zaglądamy do środka. W środku jest ok, również adnotacja Run and Drive odpala. Sprawdzamy sobie VIN. Pięknie. Przód był rozbity. Przechodzimy do następnego BMW. Tutaj już naprawdę bardzo dobrze to widać, jak maska została wyklepana starannie młoteczkiem wraz z błotnikiem, aby tu wszystko wyglądało na całe, tak jak należy. Elementy tutaj zostały dołożone. Zderzak, w którym brakuje czujników. Zaglądamy do środka. Poduszka powietrzna kierowcy, wycięta tak, jakby się nie rzucała w oczy na zdjęciach. No i sprawdzamy sobie pięknie. Widzimy tą właśnie maskę i ten błotnik przed staranną robotą. I tutaj kolejne zdjęcie.
I na koniec Audi Q7. Również auto całe, przód cały. Tutaj widzimy, wystaje boczna poduszka z fotela, co już nam może zapalić lampkę ostrzegawczą w głowie. No i sprawdzamy sobie rzeczywiście z lewej strony kurtyny też były wystrzelone. Także niespodzianka. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Obserwujcie ten kanał. Wkrótce pojawi się dużo więcej materiałów podobnych. Dużo więcej postaram się Wam pokazać, jak przeglądać te auta, na co zwracać uwagę, na co uważać, jak wybierać auta do licytacji. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Dzięki, pozdrawiam.